Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj miks za stówkę dołożyłam, bo było ostatnio 65, 35 zł dołożyłam i bawimy się za stówkę. Mam dalej męczę w sumie te same zdrapki, mega linie, mega pensja, mega paradiso, zdrap party, krzyżóweczka XXL, Zodiak, ekstra linie, starożytny skarb, zdrapki kupione też w zupełnie innym miejscu, wybierane losowo. Także zobaczymy, co dzisiaj się urodzi. Nic nie nadrapane, więc znowu trochę to na pewno potrwa, ale dużo osób zawsze pisze, że woli nie nadrapane, także męcz ta się. Oglądajcie, łapki zostawiajcie, subskrypcje, przerywniki mile widziane, podbijanie filmu, jeżeli widzicie u siebie taką opcję, podaniu łapki w górze. A ja biorę się za drapanie, zacznę od starożytnego skarbu z numerem 23. Jest tak szaro, że musiałam odpalić lampę. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze widać. Jest wielbłąd, faraon, winogrono i dzban, wielbłąd, harfa, statek, papirus, papirus, statek, papirus, faraon i skrzynia, piramida, harfa, palma i hełm. Gra piąta, mumia, łuk, słońce, łuk, Kleo. Gra szósta, mumia, łuk, winogrono, statek i ostatnia szansa, słońce, sfinks, harfa i palma. Także nie ma nic. Teraz ekstra linię z numerem drugim. Zobaczymy, co tam za zdrapki pani miała w tym swoim punkcie. I co ja tu mam? Piłkę i koronę. Gubić będę na pewno, także no niestety. Ok, mam nadzieję tylko, że dobrze widać. Kości i sakwa. Kości, sakwa. Kości i sakwa. No mam nadzieję, że coś tu dzisiaj wyszarpie od Lotto. Dzwon i cytryna. Dzwon i cytryna. Ok. Tęcza i leżak. Tęcza i leżak. Tęcza i leżak. Ok. Łódź i wiatrak. O, wiatrakami posypali. Łódź i wiatrak. Dobra. Krab i biedrona. Krab i biedrona.
Skromnie. Arbuz i motyl. Arbuz i motyl. Arbuz. No i to na tyle. Kwiatek i gwiazda. Jest kwiat. Kwiat i gwiazda. Ok. Czapa i okulary. Są czapy. Są i okulary. Popcorn i ptak. Popcorn i ptak. No, słabo, słabo. Podkowa i moneta. Podkowa i moneta. Ok. Klucz i parasol. No i chyba nic z tego nie będzie. I ostatnie dwa. Diament i księżyc. No niestety. Księżyc, diament. No i nici. Ok, sprawdźmy kontrolne. Różne. Życie. Zodiak. Zodiak z numerem 25. Szukam gwiazdy, szukam księżyca. A jest jednorożec, chmura, miś, sputnik, planeta, naczynie, słońce, teleskop, kompas, parasol, flaming, konik, statek, UFO, kotwica, lira, krab, ziemia, żółw i delfin. No jakieś lewe te zdrapki. Krzyżóweczka XXL z numerem 14 w bonusie konsul. No i zobaczymy. Może tu coś. No na razie no słabo, słabo. N w bonusie, A N. Dobra. Lecimy z tematem, bo mówię, znowu będzie dłuższy odcinek. Dla osób, które lubią dłuższe odcinki. A i N. A i N. Zaczynamy ładnymi literami, ale zobaczymy, jak skończymy. A i N. A i N. A i N. No trochę drapania jest. A i N, dobra, chyba tyle. E i Z, bonus nic. E i Z.
E i Z. E i Z. E i Z. No i to chyba na tyle. T i U. U w bonusie. T i U. T i U. Ok. Dobra, chyba tyle. D i F. Bonus nic. No słabo, słabo. D i F. F. D. A jeszcze foka. D i F. No coś słabo. Albo dużo pomijam. Ok. K i B. K i B. No tu bonusa raczej nie będzie, bo O by to już dało. Także raczej nie. K i B. No to chyba nic z tego nie będzie, coś mi się wydaje. Ok. J i Y. No, kulawe litery. Tu w ogóle nie widzę. Kaplica. Kaplica Antyk się ułożył. Ok. S i W. S i W. S i W. S i W. Oj, słabo, słabo. C I. C I. Nacisk. To jest chyba pierwsze. Także na bogato. Ok. C I.
Ok. I ostatnie dwie. R i G. No właśnie. R i G. Także nic z tego nie będzie. Tutaj utrata. Chyba drugie. R i G. Wagner. Też drugie. O, ale tu jest chyba kredens trzeci, jak nic nie namieszałam. Nacisk Wagner kredens. Dobra, zobaczymy na kontrolnych. Czy coś tutaj nie popsułam. Ren drugie. Ok, sprawdźmy sobie kontrolne, czy są B. Jest jedno B, jest drugie i trzecie. No to jest dycha. Rzutem na taśmę jest 10 zł. Strap party z numerem 13. Szukam tego kapelutka. A jest kier, dzwon, winogrono, tofi, szminka, okulary, sukienka, perła, kości, jabłko, wiśnie, saksofon, lustro, torba, awokado, forte pain, <laughs> róża, kapelusz, but i naszyjnik. Kolejny badziew. Mega Paradiso z numerem 12. No zobaczymy, co tutaj. Na tylko dychę mam. No życie, rzeźba i limonka. Rzeźba i limonka. Rzeźba i limonka. Ok. Ananas i marakasy. Ananas i marakasy. Marakasy. Ananas. Ok. Motyl i leżak. Motyl i leżak. Leżak. Motyl. Tu nie widzę. Bida. Tukan i mango. Tukan i mango. Tukan, tukan. Tukan i mango. Tukan i mango. Ale pomijam pięknie. Tukan i mango. Dobra, na razie widzę tyle. Kokos i kiwi. Kiwi. Kokos.
Ok, chyba tyle wstępnie. Poncho i księżyc. Księżyc. Poncho i księżyc. Poncho i księżyc. Dobra. Ok. Maska i kreweta. Maska i kreweta. Maska i krewetka. Dobra. Konik i wiadro. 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 Konik. No słabo, słabo. Pelikan i żółw. Pelikan i żółw. Pelikan i żółw. Żółw. Oj, chyba nic z tego. Koral i awokado. No chyba nic z tego nie będzie. Koral i awokado. Koral i awokado. No i co? Jajco. Sprawdźmy kontrolne. No piękne, piękne zdrapki sobie wybrałam. FT. Same pustaki. Przedostatnia mega pensja z numerem 25. Mam 42, 39, 32, 15 i 24. A jest 41, pięknym bokiem. Zaczynam 17, 21, 39. No to coś dołożę, chociaż dychę na pewno. 16, 13, 22, napis i 28, 14, 46, 38, 37 i 8 i ostatni rząd 7, 43, 1, 36 i 26. A tu mam dyszkę, całą dyszkę, no ale jest, choć tak, minus solidny. I ostatnia zdrapka, megalinie z numerem 10. Zobaczymy, czy coś dołoży, czy zostajemy z tym, co jest. Winogrono i cytryna. Winogrono i cytryna. Ok. Ananas i klucz. Ananas i klucz.
Ok. Kokos i moneta. Kokos i moneta. Monety są. Jest też kokos jeden, ale jest. Dobra. Motyl i rower. Motyl i rower. Ok. Wiśnie i cicho biegi. Wiśnie i cicho biegi. Ok. Arbuz i szminka. Arbuz i szminka. Dobra. Pierścionek i piłka. Pierścionek i piłka. Pierścionek i piłka. Ok. Dzwon i auto. Dzwon i auto. No skromnie. Słońce i zegar. Nie kojarzę chyba zegara. No właśnie. Żółw i serce. Żółw i serce. No nie zapowiada się. Foto i gwiazda. Foto to w ogóle nie kojarzę. No właśnie. Pióro i łódź. Pióro i łódź. Przedostatnie dwa, tęcza i naszyjnik. No chyba nic z tego nie będzie. I na koniec biedrona i podkowa. No niestety. Biedrona i podkowa. No Lipton. W bonusie portfel. Także dzisiaj wysyp pustaków. Dwie dyszki tylko na pomnożenie. No za długo szło dobrze. Także taki wynik. Ja się z Wami żegnam. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie co trzeba. Do usłyszenia. Dzięki, cześć.